Panie trenerze, chyba można być zadowolonym z tego pierwszego meczu po, w okresie przygotowawczym po tej, po tej przerwie. Wygrywamy z Piastem Żmigród aż dziewięć do dwóch.
Czy na pewno myślę, że jesteśmy zadowoleni. Wszystkim mogliśmy zagrać na bardzo dobrym boisku, super plac. To raz. Druga sprawa, mieliśmy rano dość mocny trening, także ten popołudniowy, ta popołudniowa gra kontrolna była takim fajnym zwieńczeniem tego dnia. Każdy zagrał praktycznie w jednakowym wymiarze czterdziestu pięciu minut. Zwycięstwo okazałe, ale, ale tak patrząc pod, pod kątem przebiegu tego meczu mogliśmy strzelić jeszcze naprawdę więcej bramek. Natomiast mnie w kontekście tego sparingu martwi dwie stracone bramki, bo, bo prawda jest taka, że z zespołem trzecioligowym nie możemy tracić dwóch bramek, nawet w grze kontrolnej.
A jak oceniłby pan grę tych debiutantów? Oczywiście w przypadku bramkarza nowego Rafała Dobrolińskiego to, to trudne, bo, bo nie miał za dużo okazji, żeby się pokazać, natomiast w przypadku Sebastiana Stebleckiego, który wraca do Cracovii, czy Milana Dimuna, oni strzelali bramki, więc chyba pozytywnie.
Ja myślę, że, że za wcześnie jeszcze takie oceny. Jesteśmy po paru dniach treningów, takich dość mocnych treningów. Każdy z nich pokazuje jakieś tam umiejętności. Robert Litauszki, Milan Dimun, to samo Stebel, także myślę, że, że poczekajmy jeszcze chwilę z ocenami, natomiast zostali tutaj sprowadzeni po to, żeby tej drużynie pomóc, więc myślę, że, że taka ocena ich już końcowa na przyszłość na pewno, na pewno będzie szła w górę, pod warunkiem oczywiście, że będą robili no, krok po kroku do przodu, jak cały zespół zresztą.
Dziś tutaj w Żmigrodzie panowała taka mała atmosfera święta, bo klub obchodzi siedemdziesiąte urodziny. To na boisku było widoczne?
Czy na boisku akurat to nie było widoczne, no, fajna atmosfera na trybunach, spokój, atmosfera jakiejś tam fiesty, wiadomo, Piast obchodzi siedemdziesięciolecie, my, my studziesięciolecie, czyli oba, oba zespoły w trakcie obchodzenia swojego święta, natomiast my staraliśmy się grać swoje, to co sobie założyliśmy i, i, i myślę, że konsekwentnie to realizowaliśmy.
Za nami już trzy dni przygotowań do sezonu, przynajmniej jeśli chodzi o ten obóz. No to może już taki czas, żeby podsumować, jak wygląda drużyna w ogóle po urlopach, jak, jak prezentują się chłopaki i czy, czy dużo pracy czeka nas przed tym startującym sezonem.
Znaczy, oczywiście, że nas czeka dużo pracy, my jesteśmy dopiero po, można powiedzieć, dzisiaj szósty dzień w treningu. Trochę już żeśmy wykonali w tym czasie, oni mieli jeszcze zresztą od dwóch tygodni przed rozpoczęciem treningów rozpiski z tym, co mają wykonać, czyli my nie zaczynaliśmy, można powiedzieć tak, bez przygotowania, tylko już z jakiegoś pułapu. Wygląda to całkiem nieźle, realizujemy swoje, więc myślę, że tak, na ocenę drużyny jeszcze jest za wcześnie, ale myślę, że, że jesteśmy na wyższym pułapie niż w zeszłym roku.
Jak wyglądać będą najbliższe dni Cracovii tutaj w Trzebienicy? Też pytam w kontekście sparingu środowego.
To znaczy codziennie trenujemy dwa razy, bo to, to akurat myślę normalne podczas zgrupowania. W środę sparing z Żyliną w Opolu, czwartek, piątek jeszcze po dwa treningi, w sobotę wracamy i w Rybniku koło Kamienia kończymy zgrupowanie sparingiem z Ruchem Chorzów. Niedziela wolna i, i, i zobaczymy w poniedziałek, co nam przypisze, kogo nam przypisze los, więc będziemy się martwić, gdzie ruszamy i, i z kim zaczynamy Ligę Europy.